Dzisiaj we wspomnienie świętego Barnaby, apostoła, znowu słyszymy wskazanie Pana Jezusa: idźcie na cały świat, idźcie. To znaczy po dwóch tysiącach lat, posłuchajcie, to, to jest wskazanie również dla nas. Ono jest nadal aktualne. Tyle lat minęło, a Pan Jezus mówi: idźcie, idźcie, głoście. Nadal to jest aktualne słowo. No i ja będę uparcie przy takim stwierdzeniu, że dzisiaj Pan Jezus na pewno posługiwałby się takimi metodami, jakie są dostępne, internetem, komórką, może telewizorem, mediami, tak? I zobaczcie na nasze studio, ono się cały czas rozwija, jest, myślę, że coraz lepsze i dążymy do tego, żeby iść na cały świat, głosić Ewangelię, bo bliskie jest Królestwo Boże.